Jak tam, kobieto? Wstałaś już? To ruszaj mi się tutaj! To nas trzeba przewalać i formę robić! Coś ty do mnie odrzekła? Że dzisiaj masz wolne? Ty się mato! Nie orzekaj tak do mnie, Natalia! Także ruszaj mi się tutaj! Nie ma dyspensy! Trening musi być należycie wyrobiony! I odżywiaj mi się! Odpowiednio! Żeby forma była na lato! I lepiej uważaj! Bo jeszcze raz zobaczę, że się opierdalasz, to inaczej będziemy rozmawiać, Natalka. Także działaj mi i wyrabiaj dzienną normę tonażu staliwa. Także żebyś mi była na treningu.